Wypadanie włosów na keto, czyli jak sobie z tym poradzić? Po pierwsze, zaprzestanie poszczenia. Głównym tutaj problemem przy wypadaniu włosów na diecie keto jest za duża ilość stresorów. Gdy my zaczynamy ograniczać węglowodany, dodatkowo dorzucamy do tego post, to może być za dużo stresorów. Dodatkowo ograniczamy kalorie, to również jest stresor i inne mamy stresory życiowe i to wszystko może się przekładać na to, że my będziemy tracić włosy. Więc tutaj co może pomóc? Po pierwsze zaprzestanie poszczenia, po drugie można zwiększyć trochę węglowodany, a jeżeli tego nie chcemy robić, to zwiększamy przede wszystkim podaż białka, bo to może być również niedobór białka i aminokwasów. Po trzecie badamy ferytynę, żelazo i szukamy niedoborów w tym aspekcie. Oczywiście najlepiej zrobić jest cały panel, głównie tutaj też tarczyca, bo to może być problem tarczycy, niedoczynności, no i oczywiście inne witaminy, które pomagają w konwersji czy też w produkcji hormonów tarczycy, czyli mamy witaminy z grupy B, tak jak wspomniałem, żelazo, jod, selen, cynk, także te witaminy warto tutaj też zbadać, ale tutaj pierwsze trzy rzeczy, tak? Zwiększamy po pierwsze ilość jedzenia, po drugie zwiększamy ilość białka i po trzecie zaprzestajemy pościć i to powinno pomóc na wypadanie włosów na keto. A jeżeli nie pomagają, to przechodzimy dalej i robimy badania, te, o których wspomniałem.